Witam tutaj Drops w kolejnym odcinku i ostatnim zagramy w The Lost and Damned. No cóż, no trochę krótka ta seria. Znaczy właściwie to jest połowa serii, bo jeszcze przecież Ballad of Gay Tony. No ale ten etap tak jakby gry dość krótkie. Spadówa, ostatnia misja. Co tam Stubbs może wymyśli?
<laughs> Nice place you got here, Johnny. Not quite sure I meet the dress code, but I think I like the smoking policy.
Po raz pierwszy w ubraniu.
What the fuck do you want?
Now, is that any way to treat a friend?
Are we friends?
Well, I think so. You've certainly seen me naked. You want a cigar?
Do you want to go fuck yourself?
Oh, not particularly. But listen, your friend, Ray, don't worry about him.
Why not?
Apparently, he and a lot of his associates under some serious observation and in the process of imploding. They'll either be dead or inside within a month or so. Best thing you can do, stay away from him.
What about Billy Gray?
Yes, well, you've got a bit of a problem there, sport. He's been talking inside. Thinks he can help pin a major drug dealing ring on you and your buddy in the chair. Thinks he's going into the witness protection program. And if he collars you, you'll do 15 years, and he'll live in a condo in Arizona.
Well, I don't doubt that, Mr. Stubbs, but he's on the inside.
Yeah, I know.
And there's currently very large walls and armed guards between me and him.
Yeah, well, you're a smart guy. You'll figure something out. If you get into trouble, you call me when you get there. I might have something to help you with.
Good. I'll need it. Hey, one more thing, Stubbs. Why are you doing this?
I told you, I was good for a favor.
Fajny koleś. Z początku go nie lubiłem, ale jest dobrze.
Of the sponsored Classic Raging Rock Block.
Wymieniamy motor. No cóż, ostatni odcinek. Patrząc pod wasze głosowania, wygrywa GTA Vice City.
I love it when friends come to visit and they ride around on those buses holding their video cameras up in the air.
Wiem, wszyscy się cieszycie. Tak więc wszystkie osoby, które głosowały na GTA Vice City, możecie już głosować na następne gry.
Who goes home and watches all this crap?
To już wygrało, koniec, gramy w to.
Does everything in life need to be documented?
No.
Face it, we live in a disposable culture.
I tak. No i z informacji to tyle.
That's what this station is all about.
Pora rozbić więzienie. A epizod from Liberty City wstrzymuję, dopóki nie wyjdzie spolszczenie do Ballad of Gay Tony. No. Wydawało mi się, że już miałem wam coś powiedzieć, ale teraz sobie nie mogę przypomnieć. Najwyraźniej nic istotnego. Dobra, ale tu będzie niezła rozruba, coś czuję w tym więzieniu. Kupiłem sobie parę rakiet do wyrzutni, więc zobaczymy, może to jakoś pójdzie. Dobra, no to jesteśmy.
Tylko gdzie nasi kumple? Oni tu chyba powinni być. Nie tak to miało być. Tak samemu, no to trochę będzie ciężko. Nie, no dobra, w razie czego jeszcze zadzwonię do Terego i Claya, bo oni już przeważnie wiecie. No, fajnie nawet tam mają koszykówkę. Siłownia.
You're getting out of here? Oh, haven't you enjoyed your time in the state's care?
What a fucking pleasure!
Terry, man, we gotta pay our friend Billy a visit.
O, jest dobrze.
He's been talking. Bring Clay and bring all the fucking firepower you got. Meet me at the Alderney State Correctional. I'm waiting.
No, super. O, okej, jadą.
My brothers, this is the last time. I appreciate this, man. It ain't gonna be easy.
No właśnie, i teraz Terry nam udostępni niezły arsenał. Naprawdę niezły.
I love the lost. I am so high. Here she is. We ain't paying for this stuff, Terry. It's being used for the club.
Okej. No więc tak, skoro bierzemy za darmo, to bierzemy wszystko jak leci.
Oh yeah, here we are. Okay, this'll do the trick.
To się przyda. Granatnik. Tak, to się przyda. Kamizelkę mam. Nie, nie, nie. Tego mogę trochę sobie dodać. Wyrzutnia rakiet. Super, o kurde, ile ten pistolecik może mieć. O, dobra. Tego troszkę i wyrzutnia rakiet.
Rock and roll.
Można tak, więc możemy iść. Dobra, podkładamy bombę.
I'm about to introduce a pipe bomb to that gate. I hope you're all ready. Hell yeah!
Dobra, nawalamy.
Terry, Clay, you boys hold the gate.
Ostra jazda.
Find our so-called leader. You're going in the ground.
Ups, sorki koleś. Ja mi się podsunął prosto pod celownik, no i co?
You're fucking dead man. Get behind something. Fuck you!
Dobrze, że ich wcześniej Kleja i tego drugiego wyszkoliłem.
Boys, move, move!
Tak, że oni teraz mają te dobre bronie.
This ain't a prison break.
You're dead!
Co, jak Clay nie żyje, to koniec misji? Ale ćwok. Nie no, ćwok na całego, no. Tak, powtórzmy, może mnie od razu przeniesie pod, wiecie, tam gdzie potrzeba. Nie no, masakra, co on zrobił?
One last job, guys.
No wiem, że ostatnia misja, ale tak schrzanić?
Sup, Johnny?
Dawaj to szybko i śmigamy.
Ta-da! You're not getting cash for these weapons, man. Blame Billy.
Dobra, enterem kupujemy. Tak, tu ten pocisk i to. Nic więcej nie zmarnowałem, no i jeszcze kamizelka tej. Dobra, idziemy. No jeszcze bomba, ale tam bomba to.
Brother about to stab you in the back. A woman certainly will, but a bike will.
Ja nie wiem, co on to zrobił.
I'm about to introduce a pipe bomb to that gate. I hope you're all ready.
That's some solid fucking shooting, man.
You boys...
A, tu jest jeszcze jeden.
Saving your gun for a special
Dobra.
You brothers hold this position.
occasion, Johnny?
Me, Kerry, and Clay are gonna go get this asshole.
How long does it take to reload, man?
A może przez to, że ja do niego strzelałem.
Cover now!
Że ja go poszczeliłem.
Shit and die!
Przez przypadek wtedy.
Will it?
I może to przez to.
Time to fucking die!
Tak więc wybaczcie za ten błąd.
Come on, let's head in!
Dobra, ci już nie żyją.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Warden, this prison's got
Kurde, ten mnie tu poszczeliwuje. Okej.
Yeah, that what you're after? You ain't getting an open casket!
Dobra, śmigamy dalej.
We got a sniper up by that water tower! Watch out!
Fuck it. Anytime you want to start shooting, it's fine by me.
Kurde. Głupi debil na dachu. Dobra, ilu was tam jeszcze zostało? A ten się już pali, to on tam.
Your time is fucking up!
Jeszcze tu jest jeden.
Come on, time to move!
Dobra, już go nie ma. To idziemy dalej. Ładujemy.
Fuck you!
Clear the fucking area! Let's get this over with! Terry!
Nie no, ostra jazda. I to właśnie lubię w ostatnich misjach.
You waving a white flag? Keep fucking shooting, man.
Że po prostu idziemy sami albo tak z parą małą grupką i rozwalamy po prostu całą armię.
Kill me already!
I help for Clay.
We gotta find Billy!
Nic nas nie może powstrzymać.
Come on!
Dobra, zmienimy broń, bo tam już widzę się kończy. Przydałaby się jakaś kamizelka albo coś. Dobra, to już powoli podchodzimy pod to boisko do kosza, oni tam byli. Kurde, helikoptery. Wyrzutnie rakiet. To jest to. Wysadzimy. Kurde, wyszli. Nie, to nie.
William Gray and we'll clear off!
A, helikoptery i tak już. Aj, niedobrze.
Take it! Clay, man, you're a good...
Nie jest dobrze.
This what you want?
Mam trochę mało życia. O, jeszcze ci. Dobra, oni mam nadzieję już spadną.
Dead man, Billy Gray!
On tam jeszcze żyje? Nie jestem pewny. Żyje.
It is!
Dobra, już nie żyje. Widzę kamizelkę, muszę do niej dojść, ona jest tam pod murem.
This what you're looking for, shithead?
Kurde. Ha, idą następni.
Lost MC, yeah! I'm glad I got you two with. Come on, you pussies!
Dobra, muszę się mało wychylać, a dużo zabijać. Czyli takie headshoty jakby.
You better hope you...
Kurde, już mało mam, strasznie.
You ain't talking your way out of this, Billy!
Dobrze, tu jeszcze jest jeden.
Show your fucking face!
Nie mam szans. Ja zginę. Niestety.
Screw you!
Tego jednego muszę zabić i biegnę do kamizelki. To jest jedyny możliwy ratunek.
Hey, you two get the bikes. I'll finish things with Billy.
A nie, bo my i tak potem zginiemy.
Kamizelka, szybko, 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 szybko. Dobra. Możemy uciekać. Jakoś sobie muszą dać radę, a my zabijemy Billego. No to tak właśnie zrobię.
Well, here you are, you fork-tongued bastard.
Ups, nie tutaj.
I've been looking for you.
Checkmate, dude.
No raczej, zdychaj.
Come on, get it over with.
Do it! I'm doing it!
<laughs> What? You waiting for a speech or something?
Come on!
No trochę go szkoda, no wiecie, taki jakby był naszym szefem, nie? O, nasze motory się tu pojawiły mistycznie. Wiejemy.
Eat me!
He, wiejemy. Dobrze, że te motory się pojawiły. Bo tak to byłoby cienko. Ups. Tego tu nie widziałem. Super. Nawet nas policja nie goni, to może ten Stubbs coś tam zadziałał swoimi kontaktami. A my możemy uciekać. No nie sądziłem, że tak to się skończy, jak sobie będę w nich strzelał. Myślałem, że one są puste wozy i wiecie. O, rany. Zawsze mi coś musi głupiego przyjść do głowy. Dobra, wiejemy. Tędy. Dobra, zaraz ich zgubimy, no co to dla nas. Przed chwilą rozwaliliśmy całe więzienie. The Lost MC, no nie. Dobra. Czekamy.
Billy may have helped to build our club, but he sure as shit ripped it apart.
Dobra.
I'll forgive him the insults and injuries, but I can't forgive him that. Treacherous fucking bastard. He went insane!
Johnny próbuje się wytłumaczyć, no ale... No ale cóż. Ale cóż, mamy kasę za diamenty.
Terry, Clay, thanks for rolling with me.
Wszystko super. Znaczy no super to może nie, bo...
This gang is fucked all to hell right now, but I'll love you brothers until I die.
No właśnie, cały gang się rozwalił.
Man, I miss Jim. He was one princely son of a bitch. Best thing this gang...
No to jesteśmy. Ostatnia cutscenka. I kończymy. No, lekko tu jest rozwalone wszystko.
Johnny.
Hey.
Hey.
We had fun here.
No.
Yeah, we did. But it's over.
Yeah, it is. How the fuck did that happen?
To co teraz?
You know how it happens. It's that fucked up part of people, which means good is never good enough. I mean, it wasn't enough we had to be drug dealers. We also had to be outlaws, to be maniacs, to be psychos, and to be greedy. You know.
Well, that combination of greed and fucked up stupidity, that works well. In the government. Not so good if you're a fucking crook.
Huh. Ain't that the truth?
Coś się zacięło.
Go ahead. Let's put this place out of its misery.
Yeah, do what you gotta do.
Come on, man, let's get out of here.
Spalimy? No to niezła masakra. Jak to mnie odłączono od usługi live? To mi się save nie zapisze. Muszę się szybko podłączyć. Połącz. Jeszcze pewnie teraz dostałbym achievementa za przejście gry albo coś, a tak to mnie rozłączyło i kicha. Nie no, bez jaj, połącz mnie. Okej, połączyło się. Tak, zapisz. I co teraz? Aha, tutaj. Iron Squad. Aha, no to jest... To kto to tłumaczył. Ale to napisy pominiemy. Na razie to nic większego nie będzie. Koniec. Osiągnięcie dostałem. A pojawiliśmy się tutaj. W domu Briana cały czas zabarykadowane. Niestety nie wiem, czy to się da jakoś wyrwać. Nie wiem, żeby to jakoś było po ludzku. Nasz dom przy... Tutaj, no niestety go nie ma. Niestety zostało nam tylko tutaj to. Ale i tak więcej tu nam nic w sumie nie potrzeba. No i kolejna seria prawie że skończona, no. Telos MC się skończyło.
No fajna, świetna gra, świetna. Cały czas się nie mogę ogarnąć w tym domu, gdzie co jest. To jest normalnie taki syf. Ja w ogóle nie wiem, gdzie to jest łóżko. Wiem, że trzeba po schodach wejść, ale gdzie te schody? Dobra, są tutaj. No, to mamy jeszcze to. Ale w takim razie do usłyszenia w GTA Vice City. Vice City, słoneczne Miami. Tak. Kolejne GTA. Tak więc do usłyszenia. Już za niedługo.